<laughs> O ja, Adaś, weź.
Nie ma tych dużych lasek. O, są.
No jest laska tutaj przed tobą stoi.
Są tu. Umiesz szybko biegać, umiesz szybko biegać.
No ale to wiesz, jak to jest.
Dzień dobry, kochani. Dzisiaj jest piąteczek, 15 listopada.
Kurczę.
Witamy u nas w domu, a ogólnie witamy u nas na kanale Piąteczka i Pies. Co u nas słychać?
Już tu coś położę.
Co u nas słychać? Chyba w tym tygodniu jakoś takie nagrywaliśmy chyba.
Nie, na razie tu położę, będę miała słoik, to przesypię, wiesz?
No, Gabi się coś rozpruło. Dobrze, dobrze, że nie portki.
Siebie nie, ale spadło mi na podłogę i się dziura zrobiła, ale dziura to wiesz, gdzie jeszcze jest.
Późno zaczynamy ogólnie nagrywać. Cicho!
Witam!
Nie macie.
<laughs> Amelka nam robi obiadek, dopiero co wróciliśmy z zakupów, a za chwilę znowu wychodzimy.
Widzicie?
No nic, nie odzywam się.
Już ja nie mogę nic mówić.
Tak?
Chciałem pokazać, że jest godzina 15:15.
No można, słuchaj.
Późno zaczynamy nagrywać, ale no dzisiaj piąteczek, trzeba było zakupy zrobić.
Czemu to
Już wam mówię co.
Dlaczego tam idziemy?
Co?
Zakupy takie, że są jajca, są podpaski.
No i na chlebek jak zwykle moje rzeczy.
No i Gabi jest, Amelia.
Koło szóstej kończy.
A Amelia nam robi niespodziankę, bo robi
O, zobacz, kupiłam kremik.
Wrapy.
Ale to jest dwóch, nie?
wrapy.
Co?
A dwa kupiłaś?
Sobie robiła i wpadliśmy na pomysł, żeby i nam zrobiła.
Ale ty masz jeszcze jeden. No.
O, dwa.
To muszę poukładać sobie.
A byliśmy na zakupach oczywiście, jak mogłoby nie być. No w piątek zakupy.
Kupiłam takie maseczki.
A nie kupiłaś?
O, takie maseczki polecam. One bardzo dobry skład mają. Maseczki.
Co jest, zatrzymajcie film, jak chcecie sobie spisać.
Z polecenia. No, z polecenia mam te maseczki.
I w DM-ie to jest.
Jeszcze chciałam jeszcze jedno, ale niestety nie ma. Jak pojadę do Rossmanna, to jeszcze w Rossmannie zobaczę właśnie,
A on tak ładnie pachnie, nie?
czy tam. Tak, ten
Co ładnie to.
Ale go nie bierzesz.
krem tak jest super. Ten krem jest super.
No mam jeszcze Waneska.
Byliśmy w Lidlu, byliśmy w DM-ie i w Penny.
A, to jest Fuß Creme, Handcreme. To dla mamy tylko.
No, widzicie, jak mnie słuchają?
Widzisz? Fuß Creme, Handcreme.
O, ja <laughs> miałam dwa kremy wziąć do rąk, a ja wzięłam jeden do stóp, a jeden do rąk.
Co?
To sobie zabiorę do nóg.
To nie szkodzi. A będę w Rossmannie jeszcze kupię, wiesz?
Nie, ja biorę na...
I moje gąbki już tam to mam tak staro, już tylko czekałam, żeby...
Ale nie było, musiała być
Mama, a nie
Nie, teraz dwa opakowania wzięłam.
dostawa.
kupiłaś je?
Ale one będą za tydzień dopiero.
A jak ktoś by nie widział, tak mamy tu urządzone świątecznie już.
Ta gazetka jest... A który dzisiaj jest?
15.
No to ona będzie od poniedziałku.
I co tu jeszcze nagrać?
O, właśnie zakupiłam jeszcze znów te gwiazdki. Waneska, będziesz mogła popcinać je znów. I zakupiłam tutaj jeszcze takiego ładnego, proszę.
Aniołka.
I tutaj będzie stał.
O.
Jak ładnie wygląda.
Ładnie, nie? No jak teraz w Kiku byłam, bo był taki z nogami, taki coś takiego jak dziewczynkom kupiłam ten nomy, ale później tak, ale później, tak, w netto.
Mówiłem? Nie, on by przeszkadzał. W netto. W netto, za 5 euro.
Ale później stwierdziłam, że rzeczywiście ten będzie lepiej, bo tutaj by nam tu nóżki by zwisały, a tak to zobaczcie, śliczne, nie?
Nie koliguje z niczym.
Nie, ładne.
Na zajebistej półeczce.
<laughs> Naszej, nie? Ładnie się prezentuje.
Można powiedzieć na panelu.
No, Amelka robi nam kolacyjkę, kolacyjkę, obiadek.
A taki ładny, nie chcę tego obcinać.
No.
Co?
A że dzisiaj piąteczek, to dzisiaj jedziemy na religię z Amelią, znaczy z Waneską.
Ale tam ładnie wisiało.
Nie, nie, ja potrzebuję tutaj poprzyklejać.
Bo Amelia się już nie rusza, co?
Chciałam coś...
Jedziesz gdzieś? Nie.
Zobacz.
Chciałam.
O nie.
Zobaczcie, jakie robaki wszędzie masz.
<laughs>
Beluś, czemu nie jesz?
Ale to wszędzie, zobacz.
No tak mi, bo mi się rozsypały te siemię.
O, a Beluś z chomikiem chodzi. Wow.
No dzisiaj rano też siemię lniane mi się
Ja chciałam coś pokazać, bo
O.
rozsypało.
wczoraj byłam u Viviany i wtedy tam...
No i?
Lepiej nie będę puszczała moich myszek, bo też weźmie do buzi.
I?
I wtedy tam, jak przyszłam, to tam oglądaliśmy jakąś bajkę, a potem robiliśmy bransoletki i tam zrobiłam taką bransoletkę.
A dałaś dla koleżanki tę
Tak,
A co tam jest
bransoletkę, którą zrobiłaś?
dałam.
napisane na tej bransoletce?
Od mojej koleżance imię.
A jakie?
Emily.
A, Emily. Fajne.
Bo ona ma moje imię i no.
Bo już najwyższy czas robić ciasteczka. A do tych ciasteczek idzie 6 łyżek cukru pudru. To trochę pójdzie. Na razie tu rzucam, później przyjdę, to będę sobie układała.
Nie przypali się?
O, i kakao kupiłam. Będzie może Amelka ciasto jakieś zrobić.
Pokaż, to jest chyba kakao?
Mhm.
A co baku, no?
No. Na razie tu układam. Kupiłam i cukier puder i proszek do pieczenia. Mam jeszcze, ale ja nie lubię tak jak mam na styk. Lubię trochę w zapasie mieć, nie?
Dobra, to może zróbmy tak, nie stresujmy Gabi. I na razie się wyłączamy, bo i zaraz musimy coś zjeść, trochę odpocząć i dzida z powrotem w miasto.
No, bo ja za bardzo nie mam czasu. Tak. O, Waneska, możesz mi lemoniadę zrobić.
No już.
A ile kupiłaś
Jaka chęć?
No trzy opakowania kupiłam, bo na lemoniadę i te.
cytryny? Ekstra na
Amelia, dwie kupujesz, trzecie opakowanie gratis.
Adam, jeszcze zapomnieliśmy witaminki kupić. Tu.
No to jutro można.
Tylko to cytrynkę, bo ona jest już z tamtego tygodnia, ta cytrynka.
Tata, ty mi robi zaraz herbatkę.
Wszyscy herbatkę.
Ja idę spać.
Ja potrzebuję dwa.
Na razie.
A ty też chcesz? <laughs> Oj, Adaś, weź. Jak zwykle Adaś cyrkuje. Oj, ty. Wiecznie musisz rozbawiać widzów.
Jestem jak forever young, wiecznie młody.
No i co, idziesz? No, jakie Waneska, Amelka zrobiła dla taty takie wrapy, jakie ładne.
A ja robię cytrynę.
Zrobię wam moje.
<laughs>
Cytrynę robi.
Nikomu nie poczęstujesz nikogo?
Nie.
<laughs> To smacznego.
Chciałem dać, to kazaliście mi zjeść.
A Waneska robi lemoniadę dla nas, tak Wanesko?
Poczekaj teraz tą drugą.
Masz cytrynkę? A masz tam cytrynkę, ja ci już pokroiłam.
Dobra, mama.
Tu masz ściereczkę. Także każda coś robi. Amelka jeszcze dla mnie robi i dla taty jeszcze, nie? Bo też jednego chcesz, tata?
Nie, nie ma już.
Nie ma już? Jest jeszcze.
No nie ma keczupu.
O, a nie kupiliśmy keczupu, tata. Ale majonez jest.
Z samym majonezem?
<laughs> Dziś będzie jeszcze zajechać trzeba, tata, do Kauflanda.
To jak przyjedzie, to zrobię.
Do Kauflanda, do Penny naszego. Nie naszego, tylko jak będziemy do kościoła jechać. Tam kupimy, bo tam jeszcze musimy, wiecie, nasze ciasteczka kupić, bo tutaj nie było, nie?
Nie wiem, tam będą.
No, ale może w innym może będzie. No nic, nie przeszkadza madamowi, niech Ada się. A Waneska niech robi lemoniadę dla mnie, a ja tutaj dalej ogarniam, bo uciekamy, a mamy taki bałagan, że ho, ho, ho.
Mogłoś.
A ja siadam i zajadam, ja dalej idę robić i zaraz za pół godziny uciekamy. Nie, tata?
Lemoniada.
<laughs> O, i lemoniada dla... Dziękuję, kochana jesteś. Daj buziaczko. Dziękuję. Widzicie, jaką mamy kochane dzieci. Jedna mi zrobiła jedzonko, druga mi zrobiła <laughs> picie. No, dziękuję wam, Melko.
Ja dla taty też zrobiła lemoniadę, ale tata nie lubi lemoniady.
No, tata nie lubi lemoniadę, no dokładnie.
Kochani, jesteśmy w Bochum Centrum. Przyjechaliśmy szukać deski, ale deski nie ma. Ja wiem, czy źle szukałem. W ogóle nie ma jakichś desek. Tam z przodu były, ale no nic, trzeba tam gdzieś z przodu lukać jeszcze.
Co? Idziemy lukać, lukać, bo mi na mi deskę potrzebna, musisz mi robić te. Nie, poszukuję takiej poduszki okrągłej na zmianę dla Belusia.
Chodź. Chodź. Szukamy czego innego, nie tam.
O, zobacz, jakie fajne ubranko dla Belusia.
Nie wiem, czy mówiłem, jesteśmy w tedi.
To są książki.
No nie ma tutaj.
Wiecie co, nie szukamy wszędzie i nigdzie nie ma.
Musimy znaleźć deseczkę, ale deseczki to prędzej będą gdzieś tu. To są akurat do zdjęć ramki. No i deseczki są w sumie jeszcze jakieś tu. I nic więcej nie ma. Jest tragedia. Z tej strony są świece. Jeszcze zobaczę. Zobaczę jeszcze tutaj, czy tutaj coś jest.
I jeszcze tam będziemy po drodze, ale tam nie, już byliśmy w Action.
Ale tu też nic nie ma.
Nie, to co takie.
Świąteczne takie opakowanie.
No i nie zrobisz mi gwiazdy, tata.
O. Bo ja mówię, jedynie to tu, Gabi.
Tutaj jedynie.
No, no już Jedynie Adaś, masz coś takiego tylko.
Mhm.
No ale co byś musiał ją obciąć, ale taka za duża też by była.
No kurczę, taka masywna jest.
No.
Nie jest zła, ale...
No takie były takie same, o takie zwykłe takie, wiesz. Zawsze tyle desek jest, nie? A jak to jest tak, jak potrzebujemy, to nie ma nigdzie.
Może do tego, do TK Maxa wejdziemy. <laughs>
Czekam, Macie nie ma desek, Adam.
A jak będzie, to taka cena za deskę, że nam się odechce tego wszystkiego.
O, no właśnie.
No jest, kochani, nie ma co, nie będziemy wam zawracać czasu.
Z tamtej strony też byłeś, Adaś.
Ta nie ma nic.
Tu jeszcze tak patrzę, ale nie ma.
No lipa jest, lipa. Idziemy do Woolworthu.
<laughs> Nagrywasz jak ja.
Szkoda, że zobaczymy, czy tu są deski.
Nagrałeś życie.
Szkoda, że cię nie nagrałem. Gabi chciała pod prąd schodami ruchomymi iść.
Nie mogę.
Karmiki są.
Nie mogę.
Dobra.
Za mną jestem. Bez chyba to jest.
Gdzie ty tam idziesz? Szukamy desek, szukamy desek. Pomóżcie nam.
Płaczą, płaczą jest.
Pomóżcie nam desek szukać.
Oj, prawie miski. Gabi poszła deski szukać.
Tu są, ale to są takie zwykłe deski.
A ja sobie miski oglądam, nie?
Gabi, to są zwykłe deski. My musimy iść nie tu, gdzie...
A zobacz.
No nie za mała? Ile?
6, 6 euro.
Kurczę, 6 euro. Ja bym poszedł.
No bo ty powinieneś pierw zmierzyć. Ale ty, tata, nie zmierzyłeś. Pewnie się nie Przyszli deskę szukać.
I desek brak.
A tu nie duże, nie mało, a ty nawet nie wiesz tego.
Nie, ja wiem jaka.
Ojejku, jejku. Macie z nami ubaw.
Musicie wypatrywać, tak jak my szukamy. Nie, tutaj nie ma. Nie ma tu desek.
<laughs>
Kurczę, szeroko idę.
Ja tylko też jeszcze patrzę, wiesz na co? O! Jeszcze patrzę, bo chciałam na ten adwent, ale też nie ma. Tu takie deski są, Adaś.
O, widzisz?
Tylko też długie, duże.
Tylko muszę przejść z tej strony.
O.
To co?
No.
Chyba że to na pół, bo tato nie za bardzo.
Ile to kosztuje? 2,50 chyba.
3,50.
No, to tą bierzemy.
I fu. I to jedynie byś musiał...
Kurczę, skąd ją wziąłeś? Stąd?
No skąd? No tak.
To jest czyściejsza.
Widzisz, ale ja też poszukiwałam, chciała zrobić sobie adwent.
No, 3,50.
Ten, ale nie ma też desek, nie desek chyba też.
No i dobra, lepsza ta deska niż żadna. Dobra.
Nie może być, prawda?
No może być. Nie ma tych dużych lasek. O, są.
No jest laska tutaj przed tobą stoi.
Są tu. <gasps> Bo wiesz, dlaczego tam jest, zobacz, widzisz?
<laughs> O, jest, no.
I co? Mamy pewien plan. Mamy pewien plan.
No ale nie zdradzamy. Nie zdradzamy.
No zobacz, jakie są te
Ładne, no.
ufolutki.
Ja jeszcze patrzę. Myślę, że Adaś mi weekend przynieść z werandy. Ja muszę zobaczyć, co będzie mi brakowało.
No.
Ja jeszcze szukam desek. O takie, wiesz co bym chciała zrobić? Może z Nikolą byśmy usiadły i zrobiły. Ale nie ma. Widzisz, to takie, ale już takie już gotowe.
Zrobi gotowe, no.
Mm.
Wyszliśmy już z galerii, ale już tu szukują.
Już szykują, szykują. Powolutku. Na razie jeszcze nic nie ma.
Jest niezły bałagan.
Mm.
Tu ja wiem, tu są dobre w tej budzie frytki i kiełbasa.
Frytki. Tak, tak, tutaj, w tej budzie, to prawda. Dobra, dobra jest.
Dobra, tu jest TK Maxx.
Ale to no oświetlone.
To jest centrum, tak?
Ciekawe, kiedy będzie otwarte.
Stoimy w centrum. Za tydzień już, Gabi, już.
Tak myślisz?
Albo już w piątek zaczną. Już jak to stoi, to już trzeba tak.
Mm. Mm.
I to się ciągnie tam gdzieś.
Tam cały ten pasaż tam.
No, o. Aż tam daleko.
Cały tam pasaż.
Dobra, to co, idziemy do samochodu.
O,
Deska jest.
jest. Będzie w sobotę robił, nie?
No.
No i pewnie będą zabezpieczone ten wjazd, tak.
Tak, że już nie będzie można tu wjeżdżać.
Żadne auta nie będą mogły wjeżdżać.
Znaczy jedynie, nie wiem, dostawy, tak jak my robimy dostawy.
Auto, taksówka.
A tam olać taksówkę, my tu idziemy, nagrywamy vloga. <laughs> No co tam, taksówka.
Taksówka poczeka, nie?
Tak, o, tutaj też stawiają oświetlenie łosia.
Łoś. Siadaj, tata. Podwiezie cię. Co to też? O, ładne.
No, jak łoś.
Jak łoś.
Ale to jak to wszystko otworzą.
I będzie oświetlone, to pięknie będzie.
Ale tak, ale jakie tu zapachy będą, kochani.
O, tak, to prawda.
Tutaj po prostu nawet jak człowiek najedzony, to i też zje.
Mm.
Ale jakoś tak mnie nie rajcuje, żeby tak jak niektórzy tak stoją, zachwycają się. Ja to <laughs> wolę w domku przy ciepłym popcornie, frytki, telewizorek, kocyk.
No nie?
No, to prawda. Ja jakoś tak mnie. Tam raz rzeczywiście się przejść, zobaczyć, nie? Ale tak, żeby...
No nie wiem, czy się z kimś umówimy, czy nie wiem.
Nie wiem, może się z Nikolą, z Mariuszem umówimy i przyjdziemy.
Znaczy Nikola mówiła, że ona nie idzie na takie...
Nie? A, bo się boi.
Boi się.
No, Nikola, powiem wam, że się boi przez tę sytuację, że co roku są jakieś akcje i zamachy różne.
Są jakieś
To Nikola się po prostu z Mariuszem boją.
Tak.
I nie wiadomo, czy my też pojedziemy do... Mieliśmy jechać do Köln, żeby wam coś nagrać. Nie wiem, czy pojedziemy, czy nagramy. No bo tak z jednej strony Nikola ma rację, trochę się też tak obawiamy i boimy naszego życia, nie tata?
Idziemy na kebaba? Zobacz.
Tak, a Waneska za 10 minut wychodzi.
Zobacz, popatrz, jak jedzą.
No, tutaj dobry kebab, my tutaj byliśmy. Nie tata?
No.
No to nie byśmy musieli z Waneską.
No Waneska też by nie odmówiła. <laughs>
Ale już są stroiki. Dla mnie to jest trochę za szybko, tak jak z tym, z wszystkimi zmarłymi. Już te stroiki do końca grudnia nie wytrzymają.
Tak, święty zmarły. Nie wytrzymają.
Peny też dzisiaj były, nie? Troszkę, troszkę za szybciutko. Tak, dopiero mogłoby być tak gdzieś koniec listopada, nie?
No chodź tutaj, skręcam w lewo.
Koniec listopada, to tak szybciutko. I kiedy z Nikolą rozmawiałaś? Bo wiem, że ostatni raz z Nikolą rozmawiałam chyba 2 tygodnie temu, to też tam mówiła, że pojadą z nami.
Tak? Aha.
Coś mówiła, ale nie wiem, to się plany zmieniają, bo Nikola, bo Mariusz bardziej taki jest, że on się troszkę boi.
No trzeba zapytać się ich jeszcze.
I teraz Nikola też tam mówiła, że gdzieś też był jakiś tam 17-latka złapali właśnie, bo autem chciał wjechać. No i trochę taką obawę mamy, czy je pojechać i wam pokazać, czy wstrzymać się.
Nie no, Gabi. Umiesz szybko biegać, umiesz szybko biegać.
No ale to wiesz, jak to jest.
Dobra, idziemy do samochodziku. A później zobaczymy co. Jeszcze będziemy jechać do Rossmanna.
A wiesz, czego deskę mam? O, deskę ze sobą wezmę, jakby coś, to będę nawalać.
O! No jasne.
<laughs>
I krzyczeć.
Ojejku.
A Gabi idzie do Rossmanna. I zaraz do nich uderzą też. No i zguby są. Co szukacie?
Biorę taki. I one są
Ej, gute Nacht, Bad.
z dobrym składem.
Kochani, tyle uzbieraliśmy. Tyle uzbieraliśmy. O, Gabi, zobacz. Kitty Cat kalenda.
O, ja.
<laughs>
Co?
Vanessa, ty to takie o.
Co to?
No nie znasz ty? <laughs>
Ciasteczka. No to jakie jeszcze są?
Nie, no nie ma wyboru. Gabi szuka.
Takie cukiereczki?
No, ja to biorę.
O, takie coś chyba wyglądają. No to bierzemy. A Gabi nadal nie ma kalendarza.
Ja nie będę kosmetykami. Ja chcę z kosmetykami.
Ma coś do mówimy?
Masz.
Dobra, no i widzicie. Dużo i nic w sumie.
No, takie wiesz, kukarelki kupowały. Ale nie dostałam, dużo rzeczy tutaj nie ma w niemieckim Rossmannie.
Albo może trzeba było poszukać.
A czy niby mówi, że jest, ale chyba, że w jakimś innym. No nic, zobaczymy.
No ja sobie wzięłam takie dwa batony.
O, ten krem jest podobno też dobry. Wzięłam, zobaczyć.
Dobra, my się tu rozkładamy. Jesteśmy już w samochodzie.
Jak pachnie tutaj ładnie.
<laughs> Wiecie jak pachnie, jak się psika człowiek testuje.
Ale podoba mi się właśnie tutaj w Rossmannie, bo dużo procentów jest na rabatów, tak, na wiele rzeczy, więc taniej zapłaciłam.
Rabatów.
Cieszę się. <laughs>
No, bo sama perfumka taka.
No wyszło, nie, wyszło mi 70, a tu niby 62. No zawsze parę złotych.
Euro.
Euro, tak, w kieszeni. Dobra, uciekamy.
Dobra, do domu. Na razie.
No, już do domku.
Takie dobre.
Co masz?
On jest taki
Co?
słodkie.
Ja takie lubię.
Ojejku, to takie niepolskie. <laughs>
Ja takie lubię.
Gabi swoją kawunię pije.
Tak, tak, najlepsze jest.
W Rossmannie jest najlepsza. Tylko ciekawe, czy ją otworzy.
Tak, otworzę.
A jak ma nie otworzyć? No to z takim...
Ale szkoda, że tu w Rossmannie tych rzeczy nie ma.
Gabi może jest, nie wiem, trzeba było posiedzieć.
Bo może w innych Rossmannach może, szkoda.
Dlatego uciekamy.
Szkoda. Trochę nam się tutaj zeszło, bo ja musiałam z telefonu szukać tych rzeczy, co chciałam.
A masz taki bałagan na tych, że dużo straciłaś na wyszukiwaniu.
Dokładnie. No, ale jeszcze zobaczę w naszym Rossmannie.
Dobra, to uciekamy do domu już.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays.